Dzisiaj powiem Wam, kiedy można, a kiedy nie można odliczyć VAT od usługi hotelowej. Z założenia nie możemy odliczyć VAT-u od usługi hotelowej. Jeżeli idziemy do hotelu, płacimy 8% VAT-u, tak samo jak od usługi gastronomicznej w tym hotelu, również nie odliczymy VAT-u, czy to będzie na 8, czy na 23%. Ale jest taka sytuacja, kiedy możemy odliczyć cały VAT, zarówno od gastronomii, jak i od usługi hotelowej. Pamiętaj, że nie ma nic za darmo, więc najpierw zacznij obserwować mój profil, a ja powiem Ci, jak odliczyć cały VAT od usługi hotelowej. Jednak możemy odliczyć cały VAT od takiej usługi hotelowej, jeżeli hotel nam to ubierze jako organizacja szkolenia, konferencji lub czegoś w tym stylu. Wtedy płacimy od takiej usługi 23% VAT-u, ale odliczamy go w całości. I to zarówno od części gastronomicznej, jak i od stricte usługi hotelowej. No i pamiętaj, że jak już jesteś w hotelu, to warto wybrać dobry hotel, żeby przy okazji tej konferencji też wypocząć. Jeśli masz jakieś pytania, czekam na nie w komentarzach. Pozdrawiam.